Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku Czas na Drinka. Dziś przygotuję dla Was dwa drinki, bardzo proste drinki na wódce. Madras oraz Banana Delight. Zapraszam. Pierwszy drink, Madras. Do szklanki wsypujemy kilka kostek lodu, 50 ml wódki, sok żurawinowy, następnie delikatnie mieszamy i dopełniamy delikatnie sokiem pomarańczowym. Drink gotowy. Drugi drink, Banana Delight, również przygotujemy bezpośrednio w szkle. Do szklanki wrzucamy kilka kostek lodu. Również 50 ml wódki. Wlewamy sok bananowy. I dla fajnego efektu dodajemy parę kropli nektaru z czarnej porzeczki. Kolejny drink gotowy.
Kolejne drinki gotowe. Madras oraz Banana Delight. Proste drinki na wódce. Zapraszam Cię do zostawienia subskrypcji, do komentowania, bo być może to Twój drink będzie następnym prezentowany przeze mnie i na następny odcinek, który będzie już jutro. A tymczasem czas na drinka. Cześć!